Poznajcie technikę montażu wiatrownicy ADAPT, która dedykowana jest seriom Modular, Compact i Classic. Główne zalety wiatrownicy ADAPT. Regulacja krycia. Zakres regulacji wiatrownicy ADAPT wynosi od 240 do 320 mm. Zagłębienia montażowe. Eliminują ryzyko popełnienia błędu i nieprawidłowego umiejscowienia wkrętów. Modułowość. Modułowa forma obróbki ułatwia montaż na wysokości oraz optymalizuje koszty transportu. Podstawowe parametry obróbki. Przechodzimy do montażu wiatrownicy ADAPT. Przygotowaliśmy połać do montażu wiatrownicy. Wybrane pokrycie blaszane zostanie zamontowane dopiero po zainstalowaniu korytka spływowego. Wiatrownica ADAPT występuje w dwóch wersjach, prawej oraz lewej. Obie wersje składają się z trzech elementów: korytka spływowego oraz górnej i dolnej części wiatrownicy. Na początku przygotowujemy haftry płaskie. Za ich pomocą montujemy korytko spływowe. Mocowanie wykonujemy zarówno od strony połaci, jak i od strony zewnętrznej. Zwracając uwagę na estetykę, rekomendujemy przygotowanie elementu maskującego przy okapie. Następnie montujemy element dolny wiatrownicy. W naszym przypadku jest to wersja na prawą stronę. Przykręcany jest w zagłębieniach montażowych oraz na krawędzi obróbki. Na zamontowaną część dolną nakładamy górną część wiatrownicy, zaczepiając o korytko spływowe. Regulacja wysokości krycia pozwala na ukrycie wkrętów w jej dolnej części. Mocujemy wiatrownicę za pomocą wkrętów na krawędziach obróbki. Kontynuujemy montaż kolejnych wiatrownic zgodnie z przedstawioną instrukcją, łącząc elementy na zatrzask i przykręcając w zagłębieniach montażowych i na krawędziach. Za pomocą górnej części wiatrownicy maskujemy wkręty w części dolnej. Zakres regulacji wiatrownicy ADAPT wynosi od 240 do 320 mm. Dzięki modułowości montaż jest łatwy i estetyczny. Uniknij błędów, postępując zgodnie z naszymi zaleceniami.